Czas. Cześć!
Cześć.
Cześć.
Witam Was w dzisiejszym odcinku na kanale moim Kasia Sulewska.
W moim kanale.
I dzisiaj...
Nie zwracajcie na Olę uwagi, bo ona będzie tylko się śmiała.
No właśnie, jeżeli ktoś będzie gadać. Ja jestem Patrycja, to jest Kasia.
Na Kasię.
No i tak, moi drodzy. To jest kanał wyłącznie
Właśnie ona.
Na Kasię i na Patrycję.
przeznaczony do gier. Potem będziemy nagrywać live oczywiście. Na 20 subskrypcji będzie live. Na już 50 będzie special i live. Na 100 będzie live i special.
Jeżeli się uda.
A reszta to będą speciale, a live to będą poza po prostu takimi innymi rzeczami.
Jeżeli się uda, bo nie wiadomo, czy będzie nie da rady w ogóle.
No właśnie, bo my wpisujemy kod weryfikacyjny i jakoś nic nie chce nam się zrobić.
Jeżeli znać, to weźcie w komentarzach, podajcie jakiś.
Słuchaj, Kaśka, to nie zależy od tego. Na numer SMS-a przyjść. Do mnie przyszedł i jakoś się wpisuje to, co trzeba i jakoś źle jest. No i moi drodzy, kod weryfikacyjny jest zły, ale no nic nie wiem, bo jeżeli nie uda się, to będzie po prostu live. Wiem, że Kasia w tym odcinku prawie nic nie mówi, ale to jest jej, są początki jej na YouTube'a.
Wiem. Będę sama też nagrywać.
No tak, ale mam nadzieję, że będziesz umiała montować. Montowanie będzie szybkie, ponieważ wejdziemy na YouTube'a, bo ja u Kasi to jest po prostu zły Windows. To jest Windows 7, a po prostu musi być 8 i źle montować, nawet różnych aplikacji można ściągać.
Skąd wiesz, że to Windows 7?
Bo wiem.
Bo nawet jak się włączy, to widać.
No właśnie. I tak, tutaj nacisnę prześlij i wtedy będę przesyłać film. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, bo jak nie, to ja się zabiję po prostu. Tak, moi drodzy. Mam nadzieję, że przyjmiecie ten film i dacie suba. Subskrypcję. Mam nadzieję, że dacie. I nie.
Pa!